Cześć, siemanko, witam Was na kanale Przekąski Napoje. Dzisiaj zrobimy sobie budyń malinowy. Dobrze, a więc tak, co potrzebujemy? Oczywiście garnek, nasz budyń i pół litra mleka. Dobra. Dobra, odmierzymy sobie te pół litra słynne. Raz. Dwa. I te trochę na budyń będzie. Więc tak, przez ten czas wstawimy mleko, żeby się gotowało. Do naszego mleka wcześniej przygotowanego nasypujemy budyń. Ok. Teraz trzeba to dobrze wymieszać. Zresztą pokażę Wam, jak przyrządzić. I przy okazji zrobimy recenzję tego budyniu, bo prawdę mówiąc nigdy jeszcze nie jadłem malinowego. Ok, gdy już wymieszamy. Czekam, aż mleko się zagotuje. I to dolejemy, a więc wracam za chwilę. Ok, teraz pójdźmy do naszej kuchenki. Trzeba nalać tego. Ok. Nalewamy. I o kurde. I energicznie mieszamy. Ok, czyli energicznie mieszamy, jak to było napisane. Ok, myślę, że już. I wracam do Was za chwilę, jak już przeleję do salaterek i spróbuję. Ok, a oto jak się prezentuje nasz budyń. Spróbujmy może. O Boże. On jest dobry. Słodki, tylko że kompletnie nie czuć tutaj smak maliny. Znaczy jakieś tam przebłyski tego smaku są, ale naprawdę śladowe są te ilości tej maliny w tym. Ogólnie dobre. No właśnie. I to byłoby na tyle. Dziękuję wszystkim za obejrzenie. Trzymajcie się gorąco. Zapraszam ponownie na kanał i cześć.